Dziś mam zaszczyt i ogromną przyjemność powitać Państwa na pierwszej debacie samorządowej organizowanej przez Instytut w naszej siedzibie w Łodzi. Cieszymy się, że to wydarzenie towarzyszy wyjazdowemu posiedzeniu Zespołu do Spraw Ustroju Samorządu Obszarów Miejskich i Metropolitalnych Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego. Witam serdecznie wszystkich członków zespołu. Szczególne powitanie kieruję do współprzewodniczących zespołu, do pana ministra Tomasza Szymańskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz do pana Jakuba Mazura, wiceprezydenta Wrocławia.
Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, Panie Profesorze, Panie Dyrektorze, e, drodzy samorządowcy, Szanowni Państwo eksperci. Raduje się serce, kiedy można e, wrócić do N I S T u, oddać Państwu N I S T. Oddać Państwu, przywrócić Państwu Narodowy Instytut Samorządu Terytorialnego, który powstał z myślą e, po to, żeby tutaj wykuwały się najlepsze rozwiązania, żeby tutaj były rozwiązywane problemy, żeby to było forum do dyskusji. Dlatego bardzo cieszę się, że z udziałem praktyków samorządowców, z udziałem naukowców, którzy naukowo zajmują się prowadzeniem działań, badań naukowych nad problematyką związaną z obszarami miejskimi, z szeroko rozumianym samorządem, przy udziale państwa dyrektorów Narodowego Instytutu Samorządu Terytorialnego, jakże bardzo znanymi praktykami od wielu lat związanymi z samorządem terytorialnym, ale również widzę Marka Wójcika, sekretarza Komisji Wspólnej Rządu Samorządu Terytorialnego, pomysłodawcę Narodowego Instytutu Samorządu Terytorialnego, który może czuć się ojcem chrzestnym po pierwsze tego miejsca i po, i, i po drugie pomysłu na to. Także Marku, powinieneś przyjść do przodu, a nie usiadłeś z tyłu. <laughs>
I pierwsze to spotkanie, i to pierwsze spotkanie, w którym wspólnie z całym zespołem możemy w nim uczestniczyć i też rozmawiać o rzeczach niezwykle istotnych dla zmian, które zachodzą i które mamy nadzieję, że będą zachodziły. Czy Polska potrzebuje zmian liczby gmin i powiatów? Wiadomo, że świeżo po wyborach, czy świeżo przed wyborami ta dyskusja za każdym razem następuje. Ta zmiana ustrojowa, dyskusja po dziewięćdziesiątym ósmym, która stale się toczy, toczy, jest niezwykle potrzebna.
Chcielibyśmy, robimy to wszystko dlatego, bo chcielibyśmy, żeby N I S T wypowiadał się nie w drobnych, szczegółowych sprawach dotyczących samorządu, ale żeby brał udział w debatach w odniesieniu do głównych wyzwań stojących przed samorządami i przed polityką państwa w stosunku do samorządów. W zmieniającym się profilu Instytutu Debaty są bardzo jednym z kilku bardzo ważnych elementów działalności, być może najbardziej widocznym, no bo transmitowane w internecie z udziałem zaproszonych gości. W tych debatach znowu nie chodzi o sprawy bieżące, na przykład związane ze szczegółowymi rozwiązaniami właśnie procedowanych propozycji aktów prawnych, a chcemy pobudzić ogólniejszą refleksję nad sprawami, które nie są oczywiste, gdzie są argumenty za różnymi rozwiązaniami. Każde z tych rozwiązań ma swoje wady i zalety, albo też ryzyka, z którymi się wiąże. W tej pierwszej części chcemy mówić o liczbie gmin, liczbie powiatów, o tak zwanych jednostkach obwarzankowych, czyli na przykład powiatach obwarzankowych wokół miast na prawach powiatu, albo też gminach obwarzankowych, tam gdzie mieliśmy na przykład kiedyś gminy miejsko-wiejskie, które się przed laty podzieliły na odrębną jednostkę miejsko i wiejską.
Mam wrażenie, że obecny podział terytorialny i podział ściśle zadań pomiędzy poszczególne poziomy samorządu jest jedną z przyczyn, dlaczego takie obszary, zwłaszcza jak transport publiczny, ale też po części edukacja i ochrona zdrowia, traktujemy jako obszary dysfunkcjonalne, czy obszary, w których państwo, rozumiane szeroko jako cała administracja publiczna, nie dostarcza obywatelom odpowiedniej jakości usług publicznych. W związku z tym jakakolwiek reforma terytorialna powinna się koncentrować na tym, żeby na nowo spojrzeć na każdy z tych obszarów zadań publicznych. I tutaj podejścia możemy mieć zasadniczo dwa. Możemy myśleć o zmianie modelu wykonywania tych zadań w obrębie istniejących struktur, ale przynajmniej w sferze ochrony zdrowia, również transportu publicznego, wydaje mi się, że tego już próbowaliśmy i do tej pory się nam to nie powiodło. Czasami, jak w obszarze chociażby gospodarki odpadami, próbujemy tutaj pewnych protez, bo za takie uważam mechanizmy współpracy, czy, czy mechanizmy instytucjonalne współpracy między, międzygminnej, ale wydaje mi się, że bez przynajmniej przetestowania, czy też głębszej refleksji na temat tego ustrojowego przesunięcia, czyli przeniesienia gminy na poziom dzisiejszych powiatów, pewnie z istotnymi korektami co do ich liczby, nie uda nam się zbudować takich klastrów usług publicznych, lokalnych klastrów usług publicznych w tych kilku najistotniejszych z punktu widzenia mieszkańców, obywateli sferach, no, które by zapewniały czy dawały większą szansę na efektywne i spójne zorganizowanie systemu usług publicznych.
Proszę Państwa, ja zaproponowałem Dwojakie podejście. Jedno, które wydaje się bardziej prawdopodobne i jest szeroko dyskutowane w debacie publicznej, dotyczące liczby gmin. Może najpierw gminy, potem powiaty, a na końcu obwarzanki. Do tego się odniosę. Ta debata dotycząca liczby gmin dotyczy między innymi tego, że mamy bardzo rozdrobniony system, mamy małe gminy, problematyczne demograficznie też i że trzeba coś z tym zrobić. Tak? Na przykład tutaj pojawiają się w takiej debacie propozycje, że od pewnej wielkości, czy poniżej pewnej wielkości, ta wielkość zazwyczaj jest mierzona liczbą mieszkańców, czyli na przykład, tak rzucę, poniżej pięciu tysięcy mieszkańców gminy nie mają prawa do funkcjonowania, przynajmniej efektywnego, tak? Że należy je skonsolidować. Więc takie mm, jednostkowe mm, reformy gdzieś no, przebijają się, mówię, w debacie publicznej. Ja spróbowałem znaleźć uzasadnienie naukowe wynikające z badań, oczywiście dotyczących też innych takich reform w innych y, krajach. Nie, mamy szczęście, że w naszym kraju generowane są badania, które pokazują efekty tychże reform. Wystarczy po nie sięgnąć. Ja starałem się po nie sięgnąć, szukając uzasadnienia do tej, jak Państwo chyba się zgodzicie, do tego przemożnego paradygmatu, że większe jednostki lepiej wykonują swoje zadania. Z punktu widzenia ekonomii oczywiście jest tu tak zwany efekt skali, który znany jest w sektorze produkcyjnym, że, że jest pewne optimum wielkości, w których te koszty jednostkowe są e, najniższe. I ten paradygmat bardzo mocno jest podkreślany praktycznie wszędzie, w każdym kraju, gdzie takie reformy są planowane i realizowane. Także i u nas, że te pięciotysięczne gminy to są za małe, że należy je e, e, zmienić. Otóż, proszę Państwa, w takich założeniach ex ante oczywiście to brzmi bardzo powabnie. Tak? Jest, możemy powiedzieć, że jest dużo racji w, taki, w takim założeniu. Problem polega na tym, że w badaniach ex post, czyli po wykonaniu już tych reform, no te wyniki są bardzo niejednoznaczne. One podkreślają, że te efekty zazwyczaj nie są osiągane. Więc jeżeli mamy się opierać na wiedzy, a nie na intuicji tylko i wyłącznie, to ja bym przestrzegał przed właśnie podejmowaniem takich, takich reform z takim założeniem, że na pewno będzie, będzie efekt. Efekt jest taki, że jest zmiana dla zmiany.
I możemy powiedzieć, że wykonaliśmy reformę, bo zmieniliśmy coś, ale czy sama zmiana ma być tym efektem, czy efektem mają być korzyści z tych y, zmian? Jeżeli korzyści z tych zmian, to ja nie znajduję uzasadnienia do takiego kierunku y, reform. A przynajmniej dużo więcej przy, przy oczywiście takim nakładzie pracy, żeby taką reformę zrealizować, to te efekty są dużo mniejsze niż gdybyśmy ten sam nakład pracy włożyli w poprawę poziomu zarządzania albo w pobudzenie współpracy pomiędzy tymi, tymi jednostkami, co wydaje się na początku trudniejsze oczywiście, ale, ale jest to, jest to możliwe.
Ja chcę zacząć od poparcia tego głosu dotyczącego efektów skali, które są najczęściej jakby wskazywane jako to główne uzasadnienie dużych reform konsolidacyjnych. Ja przeciwnie do profesora Sześciły uważam, że my nie jesteśmy na etapie, w którym jesteśmy zdolni wprowadzić w Polsce dużą, fundamentalną reformę ustrojową, bo duże reformy ustrojowe udają się wtedy, kiedy wokół nich jest konsensus i być może po prostu powinniśmy się pogodzić, że czas wielkich reform, przynajmniej w obecnej sytuacji politycznej, patrząc na nią realnie, minął i to, co powinniśmy robić, żeby państwo działało lepiej, to jest troska o inkrementalne zmiany, o regulacje, o stabilne, mądre otoczenie regulacyjne, które będzie stymulować. Zaraz powiem o tym w kontekście też decentralizacji asymetrycznej. I to pytanie, czy, czy w Polsce gminy są i powiaty są za małe, gdzieś ma właśnie z tyłu głowy to, te efekty skali, które mówią o tym, że im większe, tym będą niższe koszty jednostkowe dostarczania usług. Rzeczywiście badania, które są, zostały przeprowadzone w krajach, które przeprowadziły, krajach europejskich, które przeprowadziły te reformy, pokazują, że te efekty skali daje się skonsumować w administ- wydatkach na administrację publiczną, ale już bardzo rzadko i niekonsekwentnie w innych usługach publicznych. Dlatego, że problem polega na tym, że na koszt wpływa nie tylko rozdrobnienie struktur zarządczych, ale przede wszystkim rozproszenie, konsume-, rozproszenie konsumentów, odbiorców końcowych tych usług. I problem, jakby konsolidacja terytorialna nie rozwiązuje tego, tego problemu. Więc to, co moim zdaniem jest dużo bezpieczniejszym rozwiązaniem, również bezpieczniejszym w kategoriach politycznych, bo reformy terytorialne naruszają granice. Każde naruszanie granic to jest ogromny koszt polityczny, a zysk z tego jest niepewny i odłożony w czasie. Więc to, o czym można myśleć, to są przesunięcia funkcjonalne, to są zmiany, to są zmiany funkcji, które mogą mieć rodzaj takiego, takiej interwencji systemowej, jak przeniesienie pewnych funkcji na inny poziom, ale to, do czego też zachęcam w swoim, w swoim opracowaniu, to przyjrzenie się rozwiązaniom tak zwanej decentralizacji asymetrycznej, to znaczy takim, w której jednostki tego samego szczebla formalnie dysponują różnym zakresem funkcji, w zależności od tego, czy mają zdolność fiskalną, finansową, infrastrukturalną do wykonywania, do wykonywania tego usług. Znaczy, apel polega, polegałby mniej więcej na tym, żeby uznać fakt, że gminy Najmniejsze w Polsce i duże to nie do końca są te same jednostki samorządu terytorialnego. One są formalnie te same, one są wspólnotami samorządowymi, ale one w świetle tego, jakie funkcje mogą pełnić, nie są takie same.
Ja w swoim, w swoim opracowaniu też bardziej idę tutaj w koncepcję y, podobną do, do tej, o której mówił przed chwilą Adam, y, ponieważ wychodzę z założenia, że rozpoczynanie tej pewnej dyskusji o modelu samorządu w Polsce od mapy administracyjnej jest receptą na to, żeby wywołać bardzo duże emocje społeczne bez konkretnych efektów i odchodząc od tego, co jest istotą problemu. Czyli w dużym skrócie odpowiadając na to pytanie, czy Polska potrzebuje zmiany liczby gmin i powiatów, ja bym odpowiedział nie. To nie jest najważniejszy w tej chwili problem, natomiast na pytanie, czy potrzebuje nowej być może redystrybucji funkcji finansów pomiędzy różne poziomy zarządzania terytorialnego, jak najbardziej tak, bo nad tym trzeba się poważnie zastanowić. Reforma terytorialna jest być może najtrudniejszą z reform, jaką można przeprowadzać w danym kraju. Przypomnijmy sobie tą reformę z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Pamiętajmy, że tam nie likwidowano, nie przekształcano żadnego szczebla samorządowego. Szczebel samorządowy, którym były wówczas tylko i wyłącznie gminy, on został praktycznie nietknięty. Tam de facto, jeżeli ktoś coś tracił, no to to były te stare województwa, właściwie trzydzieści kilka miast, które ten status traciło i tam był największy jakby opór, tak? Ale tam nie było to żadnych samo, nie było wtedy żadnych samorządów na tym poziomie. Dzisiaj, jeżeli mówimy o, o reformie powiatowej, o reformie gminnej, to są jednostki, gminy, które istnieją już nie dziesięć, a trzydzieści parę lat, powiaty, które, okej, może trochę słabiej się zakorzeniły społecznie, politycznie, ale są, po prostu są. I dlatego proponuję, żeby jednak faktycznie zająć się kwestią, gdzie jakie zadania trzeba, y, trzeba umieścić. Y, to, że te gminy nie są, są równe, ale nie są równe, to już sobie powiedzieliśmy. W perspektywie już może kilku, na pewno kilkunastu lat, wiele z gmin tych mniejszych straci swoją zdolność z przyczyn demograficznych, ekonomicznych, kadrowych, kadrowych coraz trudniej znaleźć nawet w średnich gminach obsadę dla, dla realizacji różnych zadań, możliwość ich realizacji. I teraz jest pytanie właściwie, kto będzie je wykonywał. No, odpowiedzi są trzy. Mogą to być powiaty, mogą to być związki gmin, instytucje współpracy. Trzy, i tu idę w tym kierunku, mogą to być jednak te gminy silniejsze, te gminy umownie powiatowe, gminy z miastem powiatowym, no ponieważ one y, mają z reguły tą wielkość, ten potencjał, y, gdzie mogą to zrobić. Na marginesie rozwiązanie, znaczy argument, że coś dobrze funkcjonuje w miastach na prawach powiatu, jest dla mnie argumentem przeciwko powiatom, a nie za powiatami. Miasta na prawach powiatu to są właśnie gminy z poszerzonymi kompetencjami, które na pewno wszystkie kompetencje powiatowe realizują dla, dla, dla samych siebie, dla, dla swoich mieszkańców, ale szczerze i realnie Wiele z tych kompetencji też i zadań realizują dla całego wianuszka, właśnie dla powiatów obwarzankowych. Wiem, że o tym pewnie jeszcze będziemy mówić. Czyli de facto to rozwiązanie, w których są pewne gminy, które realizują coś więcej niż mają przykazane dla swojego otoczenia, one już istnieją. Pytanie, czy nie powinniśmy bardziej to jeszcze uznać i umocować w systemie, pozostawiając być może samą mapę, na pewno gminną, być może powiatową, ale o powiatach byśmy jeszcze mogli porozmawiać dłużej.
Ja może zacznę od tego, co bardzo ładnie powiedziałeś, że no z jednej strony geografowie mają tendencję do takiej, no nie chcę powiedzieć, nadmiernej koncentracji na wymiarze przestrzennym, w tym wypadku terytorialnym, a nie można go w oderwaniu od kontekstów analizować i dokładnie Taki, taka jest moja wykładnia poszukiwania najlepszych rozwiązań, ale też interpretacji tego, co się dzieje i funkcje, za którymi idą finanse, bo do tych elementów się odwołałeś, ja stawiam ponad kwestią terytorialną, jeżeli mówimy o terytorium w rozumieniu systemów administracyjnych. To nie granice są problemem, ich zasięg, ich przebieg, tylko to, jak rzeczywistość, jakie struktury funkcjonalne ukształtowała. I teraz te nasze granice lata, lata temu wyznaczone albo im pomagają, albo im szkodzą, albo są barierą, albo są stymulantą. Stwierdzamy, że w bardzo wielu wypadkach dzisiaj granice administracyjne jednostek terytorialnych poziomu podstawowego przestają spełniać swoją kluczową rolę domykania pewnego funkcjonalno-terytorialnego. Wylały nam się już nawet niewielkie miasta, kilkunastotysięczne miasta tworzą strefy podmiejskie. Rodzi się pytanie, dlaczego? Czy tylko dlatego, że ludzie z tak niewielkich ośrodków również chcą spokojnego życia na peryferiach? No może niekoniecznie. I tutaj trzeba spojrzeć głębiej. A może to jest kwestia na przykład fiskalnego systemu, który stwarza bodźce i motywację do tego, że pod wieloma względami będzie mi taniej w gminie wiejskiej, aniżeli w gminie miejskiej. To wymaga uspójnienia, jak naczynia połączone. Systemy funkcjonalne obszarów miejskich są rzeczywistą strukturą, w której funkcjonują ludzie. Administracyjny podział temu nie odpowiada dzisiaj.
I teraz, no, co możemy zrobić? Ja twierdzę, że mamy przy całej słabości naszej wielopoziomowej struktury ym, terytorialnej doskonały system, tylko niewykorzystany. W zasadzie jak dyskutujemy o problemach terytorialnych, to albo mówimy z poziomu centrum, yy, z poziomu krajowego, albo mówimy z poziomu lokalnego.
Bardzo dziękuję. Ja będę miał jedną tylko tezę rewolucyjną, wszystkie inne są dość zachowawcze. Teza rewolucyjna jest taka, że powinniśmy zmniejszyć zainteresowanie i wiarę w to, że podziałami administracyjnymi możemy coś zrobić, a bardziej liczyć na powiązania funkcjonalne. To jest ta, ta, ta teza, no jak okazuje się niezbyt... A, albo, albo rewolucja ma wielu zwolenników e, na tej sali.
No bo to wyjątkowe grono tu się zebrało.
E, tak jest. E, jeśli chodzi o, o dwa procesy, co do których chyba jesteśmy zgodni, że one powodują, wymuszają myślenie o zmianach, to jest proces depopulacji w odniesieniu do gmin ważniejszy i proces zmian y, związanych z suburbanizacją, ale też z poczuciem, że konieczna jest reforma metropolitalna plus, to znaczy reforma metropolitalna, która obejmie też dużą część miast średnich. To, co jest najważniejsze i dla, dlaczego ta reforma ma ogromny wpływ, ona powinna się dokonać w połowie lat dziewięćdziesiątych i poprzedzać reformę podziału administracyjnego, tak byłoby nam wszystkim lepiej. Tak się nie stało, no i mamy z tym kłopot już bardzo długi. Co do gmin. Ja chcę zwrócić uwagę na pewną polityczność problemu, tak? To znaczy ba- bardzo mało o tym mówimy, a, a często traktujemy polityczność jako w ogóle jakieś coś strasznego, co, co przeczy rozwiązaniom merytorycznym. Otóż w przypadku gmin polityczność, w powiatach jest troszkę inaczej, oznacza dwa, dwie, dwie obawy. To znaczy obawę przed marginalizacją i to jest, dotyczy, jak mówimy o gminach obwarzankowych, to powód, dla którego może być to trudne, obawa miesz- części mieszkańców przed marginalizacją. I od razu jeszcze dopowiem, bo ja poświęciłem trochę uwagi w tej ekspertyzie proporcjom między gminami łączącymi się. Nie zawsze to jest marginalizacja gminy obwarzankowej. Na przykład w gminie Grybów to jest marginalizacja miasta. Tak? Oni się mogą obawiać, że utoną w sąsiednim w otoczeniu. I teraz to nie jest nieważna sprawa, tak? Bo my w ogóle mamy skłonność do pomijania różnych problemów mniejszości, niedoceniania ich i pewnej niewrażliwości na tą marginalizację. Ona w społecznościach lokalnych jest po prostu bardzo istotna. Więc nie róbmy tego, co w istotny sposób podważałoby poczucie jakiejkolwiek więzi, stąd namawianie do pilotaży.
Ja pozwolę sobie zacząć tak, jak zaczął mój wieloletni współpracownik, od metafory, a może nawet nie od metafory, ale od wezwania. Nie przenoście nam niczego.
Dlatego, że wielką pokusą, przed którą staje zarówno debata akademicka, jak i debata polityczna, jest pokusa konstruktywizmu. Jest pokusa oderwania się od rzeczywistych potrzeb społeczności lokalnych. A teraz last but not least, ja jestem z Dolnego Śląska. Z miejsca, gdzie budowanie więzi, gdzie budowanie poczucia tożsamości lokalnej zabrało kilkadziesiąt lat. Gdzie wreszcie moje dzieci mają świadomość, że one są z Kotliny Jeleniogórskiej, ze Szklarskiej Poręby. Reformy konsolidacyjne, i na to musimy być bardzo wyczuleni, żeby tego nie zniszczyć, tego, co być może dla mieszkańców wielkich metropolii jest czymś tych wielkich metropolii starej Polski, gdzie Polska tam była zawsze, gdzie więzi były zawsze, jest czymś pomijanym w dyskusji. My, Dolnoślązacy, zawsze będziemy wyczuleni na kwestię tożsamości w tych naszych nowych, małych ojczyznach.
Wydaje mi się, że my powinniśmy zdecydować, jak ma się rozwijać Polska i do tego dostosować podział terytorialny, a nie odwrotnie. E, to jest po pierwsze. Tym bardziej, że mamy przed sobą pewne zjawiska, przed którymi nie uciekniemy. Według mnie, to nie chcę się wymądrzać, ale kwestia zmian cywilizacyjnych, chociażby tych demograficznych.
Jedna uwaga. Myślę, że powinniśmy przede wszystkim zacząć nie od dyskusji, tylko od diagnozy. Tego, co przez te trzydzieści pięć lat, lat stało się z polskim samorządem. Co się stało z powiatami, co się stało z gminami, z miastami, z, z metropoliami. Jaki ma wpływ na poszczególne miasta i gminy system obwarzankowy, czyli jednym słowem pogłębiona diagnoza dzisiejszej sytuacji.
Jeden z wybitnych profesorów, profesor Schaft, stwierdził, zadał takie retoryczne pytanie. Czy czasy współczesne są odpowiednie do tworzenia wielkopomnych konstrukcji prawnych? I odpowiedział sobie na to pytanie, że nie. Ja, proszę Państwa, w chwili obecnej też tak uważam, że to nie jest odpowiedni czas, żeby dokonywać radykalnych reform w strukturze samorządu terytorialnego. Co nie oznacza, że nie powinniśmy dyskutować, nie powinniśmy być przygotowani, czy nie powinniśmy tworzyć y, opracowań, no, które wskazywałyby na dysfunkcję samorządu terytorialnego, między innymi takich opracowań, jak kilka lat temu stworzył profesor Hauser ze swoim zespołem.
Jeżeli będziemy przywiązani do tych warunków, to nic nie zmienimy.
Dlatego jeżeli mówimy o powiatach, to wyobrażamy sobie powiaty takie, jakie one powinny być, a nie ułomną strukturę, jaka w tej chwili jest.
Musimy pamiętać o tym, że nie ma jednej optymalnej skali efektywności, efektywnych usług publicznych, jeśli bierzemy pod uwagę pakiet usług, a nie tylko pojedyncze usługi.
Większe problemy, większe zaburzenia, większo, większe emocje, większą mobilizację może powodować zagrożenie odebraniem miastu statusu powiatowego, cokolwiek to miałoby znaczyć, niż generalnie likwidacja powiatów jako odrębnego szczebla politycznego, tak bym powiedział, tak? To, to jest kluczowe. Tu można pewne rzeczy jeszcze, jeszcze zrobić. W miastach uważam przede wszystkim. W miastach jest, jest, jest duża, duża siła, a, a, a powiaty jako, jako odrębny szczebel polityczny to jest coś, o czym można moim zdaniem dyskutować, ale jako całości, a nie pojedynczo likwidując, konsolidując.
Tym, co, co spaja, jest fakt, że wszyscy są zgodni, że zadania i funkcje sektora publicznego nie przerastają jakby w tej chwili, czy nie są dopasowane do istniejącego systemu podziału administracyjno-terytorialnego.
Ten poziom w uproszczeniu dzisiejszego powiatu jest optymalnym poziomem obsługi obywatela w bardzo wielu, w coraz większej liczbie zadań, zadań publicznych. Więc to, to jakoś wzmacnia tę koncepcję, natomiast rozumiem, że przyczyny natury politycznej i społecznej w ocenie większości z Państwa wykluczają tego typu zmiany, przede wszystkim traktując je jako nierealne, niemożliwe do przeprowadzenia w obecnej sytuacji politycznej. Mogę tylko skonkludować, że na szczęście ci, którzy w latach osiemdziesiątych zabierali się za, za pomysły na temat odtworzenia samorządu terytorialnego, e, takiego podejścia nie mieli.
Mówiłem właśnie o przypadku, że e, radzenie sobie z procesami depopulacji w gminach będzie wymagało współpracy administracji samorządowej i rządowej w województwie i tu akurat pozycja starosty jest wygodniejsza, żeby taką współpracę podejmować. Podałem przykład szkół, bo to jest ten, ten przykład, gdzie administracja rządowa będzie miała swoje do powiedzenia. Dobrze, żeby to było sprawnie wykonane po prostu. E, Tu, e, doprecyzowanie. Moja teza jest taka. E, Tworzenie metropolii, których jestem zwolennikiem, powinno być umieszczone w szerszym kontekście polityki miejskiej i tak, żeby inne miasta miały poczucie, że też są uczestnikami tego procesu, na przykład poprzez rozwiązania dotyczące powiatów obwarządowych.
Bardzo dziękuję ekspertom za naprawdę interesujące opracowania i oczywiście też za udział w dzisiejszej debacie, ale naprawdę jeszcze raz zachęcam, ta debata no nie była w stanie oddać bogactwa i szczegółów różnych, które się pojawiają w tych opracowaniach, więc bardzo zachęcam do udziału, do lektury. Dziękuję Państwu, którzy wytrwaliście do końca tej dość długiej debaty.